W pasażu Schillera ruszył finał akcji Tysiąc Twarzy Uśmiechu. W jej ramach młodzi fotograficy udowadniali, że łodzianie są wyjątkowo pogodni i nie trudno ich rozbawić. Przez 2 tygodnie ponad 1000 dzieci robiło zdjęcia uśmiechniętych twarzy, a za najlepsze prace 50 młodych fotoreporterów otrzymało nagrody, wyjaśnia koordynatorka akcji Elżbieta Maciejewska.
Pięknie uśmiecha się nasze miasto, mamy fantastycznych mieszkańców, cudownie pozują, mają mnóstwo w sobie radości, optymizmu.
Dzieci śmiały się, podskakiwały i fajnie te zdjęcia wyszły.
Fotografowałam swoją rodzinę, przyjaciół.
Uśmiechy różnych kolegów i ludzi z ulicy. Niektóre osoby namawiałem, a niektóre to nawet mnie prosiły, żebym im zrobił zdjęcie.
Uśmiechy były szczere.
Finał akcji, na którym zaplanowano konkursy, występy klaunów i koncert Gosi Andrzejewicz, potrwa w pasażu Schillera do godziny 17. Zdjęcia uśmiechniętych łodzian autorstwa młodych artystów można oglądać na stronie internetowej www.hihihi.com.pl.